Hej, cześć, witajcie, z tej strony Dikey, a z tamtej strony jest Ray.
Serio? Jestem z tej, a nie z tamtej? Czy z tamtej, a nie z tej?
O.
A może z tamtej? I daj sobie render distance short?
Spróbuję.
Bo zobacz, wtedy jest wszystko takie niebieskawe jak niebo, a nie takie ciemno-niebieskie albo czarne.
Ja mam super białe.
No białe takie, ale fajne jest.
Czekaj. Video setting, fog off. Nie, wolę na normal.
Nie to.
Dobrze.
Zaczynamy?
Skrzynka mi znikła. Czy to widzisz?
Nie, ja widzę tam twoją skrzynkę. Jest!
Ale skrzynka mi znikła bez sensu, czekaj.
Pierwszy klocek. Przecież ja widzę twoją skrzynkę.
Ale ja nie widzę.
<laughs> Boże.
No bo ja musiałem zginąć, bo nie widziałem swojej skrzynki. O, jest, dobra. Bo ten już buduje, przekoksu. No i to są moje itemy.
To na co mam czekać? Na objawienie?
Nie wiem. No i to, dobrze.
Czemu jest noc?
Dobrze.
Czekaj. Time set.
Bo żeśmy się bawili.
Nie, to ty się pieprzyłeś jakimś ustawieniem. To ja se pierwsze zrobię sobie nieskończone źródełko.
No chyba.
Tylko muszę sobie zrobić pięterko.
Dobrze, może powiemy, co to za seria. Ty powiedz, bo ja nie wiem, co to za mapa.
To jest Single Block Challenge. Challenge, tak? Jest mapa zmodyfikowana przeze mnie na versus multi, czyli versus VS dla niekumatych. Będziemy sobie z DK-em robić tutaj porównanie, kto szybciej ukończy tego challenge'a. No i mam nadzieję, że będę to ja.
No ty będziesz ostatni.
Pierwsi będą ostatnimi, ostatni pierwszymi, coś mi to mówi.
No, gdzieś to słyszałem.
Chyba w Piśmie Świętym. <laughs> Ale dobra.
Nie, w szkole.
No, na religii. Dobra.
Nie, jest na fizyce.
Muszę poprawić fizykę.
Dobrze, ja sobie tutaj zetnę drzewko, żeby go wyprzedzić.
Drzewko to cię...
Czekaj.
No właśnie, małe... Ten już drzew.
Zapomniałem najważniejszej rzeczy.
Co, nagrywania włączyć?
Tekstur pack. Tekstur packa.
Ja już się cieszyłem. Dobra, zmarnuję sobie ice'a.
Tak, byś musiał od nowa robić mapkę.
Jest! Tam.
Troszkę trzeba poczekać, zanim... O.
Dobra.
Jest mój skin, który miał być, ale go nie ma, bo nie umiem sobie pobrać Minecrafta. Znaczy ściągnąć, znaczy kupić Minecraft. No i znowu nie mam bloków. Dobra, mam.
Ja to jednak jestem.
Tak, dokładnie.
What? No. No i to miał być mój skin, ale że nie umiem kupić Minecrafta, to nie mam mojego skina.
Jest! Nie masz się czym chwalić. A ja sobie zrobię podwójny generator kobla.
Oj, tam dobra, nie chwal się.
To kiedyś główkowałeś tyle, a takie proste to było, jak graliśmy na tym serwerze moim z modami.
No bo to się psuło.
No, rżnęło. A! Dupa zbita. Moje źródełko my zamarza.
A ja nie mam sadzonki jeszcze, bez jaj.
To nie masz sadzonki czy jaj? Bo nie wiem, co ty tam nawiązujesz.
Nie mam sadzonki drzewa.
A.
Czekaj, co ja tu mam? Pumpkin, watermelon? Kaktus.
Drzeździ. Bra. No, dobra, trawa będzie rosła. Ej, w ogóle...
Co?
Albo dobra, nie mówię. Powiem ci po odcinku, bo chyba mówię, że to zrobimy w późniejszych odcinkach.
Może, nie wiem, o co chodzi.
O, takie coś na dole.
O, skrzynki widać.
No właśnie, o takie coś.
No nie wierzę, nie wypadła mi sadzonka.
<laughs>
Nie, no wypadnij.
Drzeźnie.
No i nie chcę wypaść.
No nie wierzę, wcisłem se.
Ja tu czekam.
Masz wartościowe itemy przy sobie?
Tak. No. Mam wartościowe itemy!
<laughs> Wiem.
Jak lawę i wodę.
A które z nich jest wartościowy?
Lawa i woda. I to nie chce zniknąć.
Co nie chce zniknąć?
Te liście!
Które liście? Ciula.
No, bez jaj. Masz sadzonkę? Jest!
Mam.
Jest! Jest! To jest sadzonka? Tak! Sadzonka. Uratowany.
Kuźwa!
Co?
Obsydian.
Ja i nie zrobił. I lawa mu spłynęła. <laughs> I mówił, że to takie łatwe. No i co teraz?
<laughs> A nic.
<laughs> Czekaj, jak tu, bo zawaliłem troszkę sprawę. A mianowicie taką, że nie mam jak z czego zrobić podpórki do generatora. Czy on włączył właśnie game moda? Włączył game moda. No patrzcie, frajera.
A tam pieprzysz głupoty. Dobra.
Co mówiłeś?
Drześć.
Że co?
Że go pieprzysz głupoty.
Jakie głupoty?
Że game moda włączyłem.
Aha. Dobrze, teraz tak. Robimy to z drewna. Mam tutaj tego. O.
Przydałby mi się generator cobblestone'a.
No mi też.
Przydałby mi się dirt.
Którego robię z drewna.
Też muszę, bo dirta nie mam.
Dobrze, czekaj, czekaj.
Sadzonka. Nie masz już dirta?
Nie, wszystko zużyłem.
Ja też. To czekaj. O. Drześć.
Czekaj, bo tu kombinuję nad zniszczeniem dirta.
Ja zapomniałem, jak się robi generator kobla.
No nie, bo zdycham. No nie wierzę.
No nie, dirt mi spadł.
No mi też. Bez.
No nic, poświęcę grassbooka jednego. Jak się robiło generator kobla? Tu musi woda spływać.
No, inteligentniejszego człowieka ode mnie nie ma.
Tu musi woda spływać, a tu...
To jest ice, tu jest grass, to jest sand, to jeszcze sanda troszkę wykorzystamy. A mianowicie, nie chcę wodę. Chwila, tu pójdzie tak. To tak. Yes!
Tu się tak podniecasz?
Mam generator. Tylko nie mam kilo. To.
No to czekaj.
Czekaj, nie mam drewna. To co ja zużyłem. Mączka kostna, bone meal tak wygląda na tym tekstur packu.
Dobra.
To włożymy. I potrzebuję drewna.
Dobrze. Teraz patyczki i zrobić sobie kilo. Raczej nie tak, tylko tak. Kontrolujesz czas?
Jaki czas?
Czas nagrywania.
Nie.
Jak to nie musisz? No to załóżmy 26 chyba zaczęliśmy, więc już jest 8. 12 minut gdzieś. Jest, jest sadzonka, dobra, uratowani. I jabłuszko. I teraz cobblestone.
Kurde, nie tu.
A ja już kopię kobla.
Mam!
No tam chyba coś czytuję. Patrzcie, tam już ma diamentową wyspę.
Czemu? Gdzie? <laughs> To jest... Żalcie.
Ale to wolno idzie.
Mhm. To ja sobie zrobię przyspieszony generator kobla.
To tutaj. Teraz sobie zrobię z kamienia, sobie zrobię. To powsadzam. To też. What?
Jest. Ulepszony generator cobblestone'a.
Ja mam laga. Ej, czemu on włącza sobie
Co ja sobie włączam?
game moda?
Nie włączam.
Jak nie? No teraz.
No to patrz, kopię klocka. Widzisz?
Ale wyłączyłeś. Czemu ja mam game moda?
Ja nie wiem. Udam, że nie wiem. Czekaj. A nie wylewa się, to mogę sobie to odgrodzić z tej strony.
Bez sensu.
Patrz, jaki ja mam fajny generator kobla, przyleć se tu.
Nie, bo nie jestem cheaterem i nie będę cheatował.
Ale to nie jest cheatowanie.
To jest cheatowanie. Jesteśmy vis.
To nie jest cheatowanie.
Versus.
Po prostu zrobię... Aha, dobra, to już wiem, o co ci chodzi. Myślałem, że mój generator kobla to cheatowanie i się dzieje. Co ty pieprzysz?
No.
Czekaj, czekaj, teraz sobie zobaczę zadanie.
Zbuduj generator kobla.
Zbuduj generator bruku.
Jakiś inteligent napisał bruku.
Plus, zbuduj dom. No to nie. To jeszcze nie.
Dobra.
Chwileczkę, czekajcie. Ja sobie to zrobię tu. To sobie dam tu. Minecraft to sobie dam wyżej. Dobrze, tak. Zbuduj generator bruku, zbuduj dom, powiększ wyspę. To już w sumie mam powiększone. Zrób farmę melonów, co najmniej 5 miejsc do zbierania. Zrób farmę dyń, co najmniej 5 miejsc do zbierania. Zrób farmę trzciny. Zrób farmę zboża, co najmniej 10 miejsc do zbierania. Zrób ogromnego czerwonego i brązowego grzyba. Połóż łóżko. Zbuduj budowlę stworzoną z kamiennych cegieł, co najmniej 30 zużytych. Oświetl całą wyspę. Dobra. Wystarczy. Jak na dzisiaj.
A skąd mamy?
Skąd mamy co?
Pochodnie brać. Dobra, już się uświadomiłem, trzeba karkoala zrobić.
Przydałoby się... No właśnie, no to chciałem naprawić. Dobrze. Położymy i skrzynkę sobie powiększę. Ty co tam robisz?
Ulepszam generator.
Proszę bardzo. Mamy dużą skrzyneczkę. Co tam mamy? To teraz zrobimy sobie... Możemy zaliczyć, że powiększyć wyspę to już jest zrobione?
No.
Dobra, to sobie zaliczę to. Powiększ wyspę zrobione. Co teraz? Farmy to jeszcze nie.
Ej, woda ci będzie zamarzać, to se załóż.
Już mam. Już mam.
Zabuduj se.
Już mam.
Czekaj, ja se koblem obuduję.
Zrobię sobie piecyk teraz, bo jest takie zadanie.
A mnie to tam wiesz.
Proszę bardzo, robimy piecyk. I achievement get. Oh yeah. Czekaj. Zrobiony piecyk, plusik.
Co my tam jeszcze mamy? Pułapkę na potwory. To mob grinder robimy, to jeszcze nie mam. <clears throat> Z czego?
Ja sobie trapdora zrobię.
Co?
Trapdoorsy. Żeby móc otwierać.
Wiem, o co chodzi, ale
O, tu sam mogę otwierać nieskończone źródełko. Musisz później pokazać moją wyspę.
pokazuję.
Ale po nagraniu.
To jak mogę pokazać twoją wyspę po nagraniu?
Przelecisz!
To nie będę przelatywał do twojej wyspy.
Przelecisz moją wyspę.
Co mamy? Zrób portal, zbuduj dobrą i piękną bazę w Netherze, pójdź do Netheru i zdobądź 10 jasnogłazu, 20 netherowej skały i zrób TNT, zrób, czekaj, i 10 piasków duszy. Zrób TNT, zrób 2 ciastka, zrób trochę szkła lub szyb, zrób platformę na poziomie, co? Zrób platformę na poziomie 1, zdobądź 10 pereł Endermana, zabij gasta, stwórz dwa bałwany, zrób tak, aby wszystkie typy drzew urosły na twojej wyspie. Jak? Jak to mam zrobić?
Nie wiem, zobaczymy, jak pojedziemy do Netheru.
Zrób mapę, zrób szafę grającą, zrób zegarek i jeszcze dużo, a nie. Stwórz miksturę, leczenie 2, regeneracja 2, siła 2, szybkość 2, ulepszenie jedno z narzędzi, ulepszenie jedno z narzędzi, zakończ wszystkie oficjalne zadania, pójdź do Endu, zabij Ender Dragona, dodatkowe zadania, do multi. Zbuduj unoszącą się pływającą wioskę.
<laughs> Też tak zareagowałem.
Zadania opcjonalne, czyli nieobowiązkowe. Znajdź wszystkie sekretne dyski plus bonus 3 minuty.
Ja znaleźliśmy już jeden.
Nigdy nie naciskaj shift, to skradanie się, zrób coś. Aha, no to dobra. Nie robimy tego.
No my już znaleźliśmy jeden dysk. Tam na dole, w tych skrzynkach.
Aha, no. Tam jest. Czekaj, co ja teraz mogę zrobić?
Ja sobie ogrody zaraz zrobię.
Ja sobie zrobię takie coś.
Dobra, odzyskałem część dirtu.
Taki mostek. Co odzyskałeś?
Część dirtu.
Aha, spoksik.
Bo sobie przerobiłem wyspę na kamienną.
No.
No, większość poszła w dół, ale dobra.
Dobrze. Farmy to na razie nie, połóż łóżko, zbuduj budowlę. A mamy tu ten? Mamy tutaj ten, potwory włączone.
Co? No. Ale to jest jasno wszędzie, to jak się mają rozbić?
Ja wiem, ale tak się pytam.
Aha, mi się zaraz zaczną.
Czekaj, teraz muszę policzyć te kratki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 18, 19, 2, 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 25.
O, fuck.
Czemu nam się woda leje?
Ja pierdziu.
Co?
Nie mam sadzonki.
O! Wyspa mi się pali. Aaaa!
Generator kobla z drewna.
No, ale długo się nie palił.
Ale jakieś mosty to robi. A porządnego generatora kobla z...
O, w dupę! Jest! O, serce mi stanęło. Oh my god, jak to będzie wyglądało. O, w dupę. Ja tak chcę zgasić drewno, nie? A tu mi się to drewno spaliło, ja na nim stoję i tak poleciałem.
O fuck!
<laughs> I poleciał.
O nie!
Jaki fuksiarz.
Nie no, mojej temy. Oj.
What the?
Sorry. Bo nacisłem sobie zamiast respawn to to drugie.
Aha, disconnect, bo to jest LAN World, więc wiecie, o co chodzi.
Landward, a mieszkam...
Jaki bezsens.
Co?
Aha, myślałem, że mi się cofło.
Czekaj, to jest...
Dobrze, to to zamienię na komień, bo to już jest niebezpieczne. Jeszcze sobie wykopię troszkę kamienia. No i po kopaniu. Jeszcze sobie zrobię siekierkę. Raz, dwa.
Ej, odzywaj się coś.
Odzywam się coś.
Bo tak czuję się sam.
To czuj się sam. Jestem zbyt skupiony.
No bez sensu. Co ja tu kobla wrzuciłem? Kobla wrzuciłem, nie wrzuciłem. Jeszcze jeden. Nie!
Czy spadłeś?
Prawie. Woda mnie chciała porwać.
Porywasz cię.
Woda mnie porywa.
Rr.
Rau.
Mrał.
Dobra, zaraz będziemy kończyć, bo już trochę... Ja tylko dokończę swój
Cholera jasna, moje itemy.
generator.
A ja zaraz będę miał więcej osiągnięć niż ty zrobione. Zostaw jeszcze odcinek przez 20... Boże, przez 5 minut.
Nie, bo to już za długo. To już jest 20 minut ponad.
To dobra, to śpiecham się.
No patrz, on co chwilę z tym game modem chodzi.
A ty Boże! Sadzonkę sobie ja musiałem wziąć. I itemy, które mi wypadły. Dobra, nie wziąłem tylko nie wszystkie. Ale już przeżyję, tak już jest, jak się coś spieprzy. Czekaj, mam moczkę kostą? A, jeszcze soboczki, dobra, już nie będę brał. <sighs> We so fly.
Dobrze. Dobrze, panie. Co ja to jeszcze mogę zrobić? Nie, znowu trzeba kobla, a tutaj nie będę kobla kopał, bo się to jest nudne.
No ja sobie zrobiłem wydajny generator i mi szybko to idzie.
Dobra. Dobra. To my już kończymy.
Czemu nie mogę grzybka posadzić?
Bo na kamieniu albo jest jasno. Jak jest jasno, to nie możesz. Dobra, ja już kończę odcinek, więc ja się z wami żegnam. On też się z wami żegna.
Ja też się z wami żegnam.
Jeśli wam się odcinek spodobał, możecie go ocenić,
Jeśli nie, możecie go też ocenić.
zhejtować.
Nie, Dikey się zna na hejtowaniu.
Ale ten komentarz był taki, wiesz, dla żartów.
No wiem przecież! To nie, ja nie jestem.
Bo ty tak na końcu, nie hejtujcie, nie? A ja tak, a zhejtuję. Dobra, no to na razie, hej, cześć.
Hejt. No to skończyłeś już?
Tak.
Nagrywamy jeszcze jedno?
Nie.
<clears throat> Ty se tam porób, a ja se tutaj porobię.
No dobra.